Jestem Kamil.
Właśnie.
Ania?
I jest Jania. I w tym miejscu mamy pomnik Herkulesa.
Jesteśmy w najpiękniejszym miejscu. Czy znajdziemy córę Koryntu? Zobaczymy.
2,5 tysiąca lat historii tutaj w tym miejscu. Niesamowite miejsce na świecie. Idziemy dalej. Proszę Państwa, od szczytu dzieli nas już naprawdę kilkadziesiąt metrów. Tutaj siedziały na tym kamieniu kiedyś znane wszystkim córy Koryntu. Zobaczmy, jak oddaliliśmy się już od góry. Jak pierwsze wrażenie starożytnego Koryntu. Zobaczmy. Piękne. Niewiele pozostało, co prawda. Wszystko tak szybko się dzieje i znajdujemy się w centrum Aten, na placu Syntagma. Tutaj jest budynek parlamentu. Jakie wrażenia? Może z wycieczki?
Bardzo pozytywne.
Normalnie pan z Wietnamu albo skądś, nie wiadomo skąd, zaprosił Violettę do tańca. Taka piękna kobieta, mówi, muszę zatańczyć. Za chwileczkę będziemy jedli naszą kolację. W Grecji to się nazywa prototrapezi.
To syn? No to już raczej nie dzisiaj.
Schodzimy w dół. Jesteśmy tutaj u podnóża Akrokoryntu. Zobaczcie, jak pięknie.
A wybraliśmy tą drogę specjalnie, żeby nakręcić te piękne widoki z dołu.
Jeszcze nigdy nie szliśmy właśnie taką niekonwencjonalną ścieżką,
Drogą.
drogą, która prowadzi właśnie do Akrokoryntu. Chcieliśmy ją przejść, poczuć ją, jak to jest do spacerowania.
A że jesteśmy przyzwyczajeni, to idziemy piechotą.
I pięknie, naprawdę nie żałujemy. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda w ogóle tak samo z tej tutaj perspektywy.
I ślicznie.
Idziemy sobie drogą w dół, a tu takie piękne widoki właśnie Akrokoryntu na szczycie. Coś wspaniałego.
Wiatr w oczach i idziemy.
Widoki dookoła wspaniałe. Tam widać aż drogę w stronę Patry, Morze Jońskie. Coś wspaniałego. Proszę Państwa, schodzimy, schodzimy. Zobaczmy, zbliżamy się do miasta. Tam poniżej jest właśnie ten stary Korynt. Tutaj jak się schodzi właśnie z Akrokorynthos, to tutaj pokażę wam palcem. To tutaj właśnie jak się schodzi, za niedługo tam będziemy, to tutaj jest właśnie pozostałości tego starego Koryntu. Tutaj właśnie był 2000 lat temu stary Korynt. Tutaj w tym miejscu właśnie nauczał święty Paweł. Tutaj w tym miejscu. Za chwileczkę tam zejdziemy i zobaczymy z bliższa. To właśnie miejsce to stary Korynt. Teraz zobaczmy. Teraz Korynt jest troszkę dalej. Tam właśnie to białe, co widać, to jest właśnie już ten nowoczesny Korynt. Troszeczkę się przeniosło to miasto bliżej kanału Korynckiego. Idziemy dalej. Zobaczmy, jak oddaliliśmy się już od góry i córy Koryntu każde popołudnie wędrowały właśnie tą ścieżką w dół. Tutaj zobaczmy, za tym płotem są pozostałości właśnie po starym Koryncie, po tym Koryncie, do którego schodziły co wieczór właśnie te córy Koryntu, aby tutaj uszczęśliwiać przybyszów przybyłych z całego świata. Zobaczmy te 5 kilometrów od tej góry.
Więcej.
Przeszliśmy tą ścieżką, żeby zobaczyć, jak to było, czy to naprawdę był wyczyn. I musimy tu być pełen podziwu dla tych dziewczyn tamtych czasów, że to wcale nie mała przechadzka była.
Lekkie jak piórko.
One były letkie jak piórko. I widocznie się im opłacało. Zobaczmy pozostałości właśnie starego Koryntu.
Niewiele zostało, co prawda, ale nie ma co się dziwić. Nie ma co się dziwić, ponieważ 2,5 tysiąca lat nie pozostało zbyt wiele po starożytnym Koryncie, ale i tak warto odwiedzić to miejsce, tym bardziej, że nauczał w tym miejscu święty Paweł, jak wszystkim wiadomo, a więc jest to tak samo dla nas katolików wielkie miejsce. No i piękne, jest muzeum, są archeologiczne wykopaliska, a więc wszystkich zapraszamy w to miejsce, jak będziecie mogli tylko przyjechać, na pewno warto odwiedzić. Zobaczcie za mną starożytny Korynt. Jak pierwsze wrażenie starożytnego Koryntu, zobaczmy. Piękne. Niewiele pozostało, co prawda, ale nie ma co się dziwić, 2000 lat, 2,5 tysiąca. 2,5 tysiąca lat zrobiło tutaj swoją robotę. Trzęsienia ziemi, jak wiemy, to jest Grecja.
Czegoś innego się napiła, bo się loda zjadła.
Ale jest to piękne. No jednak mimo wszystko zobaczmy, jest to piękne, piękne pozostałości starożytnego Koryntu. Kiedyś to miasto naprawdę było cudem techniki. Wyobraźmy sobie to miasto, że było właśnie takim cudem techniki. Były bogate świątynie, były pełno rzeźb, kolumn, fasad ozdabianych. Było to jak na ówczesne czasy coś pięknego. Wszyscy ludzie z całego świata podziwiali to miejsce, właśnie ten Korynt ze świątynią Afrodyty tam na szczycie, na Akrokoryncie. A teraz jest jak jest. A więc tak, znajdujemy się już, wszystko tak szybko się dzieje i znajdujemy się w centrum Aten, na placu Syntagma. Tutaj jest budynek parlamentu i pomnik nieznanego żołnierza. Tak samo jedno z najważniejszych miejsc Aten. Jakie wrażenia może z wycieczki?
Bardzo pozytywne. Bardzo pozytywne.
I tutaj centralne miejsce w Atenach, najważniejszy budynek chyba w Atenach, można powiedzieć, budynek parlamentarny na placu Syntagma. Jak wrażenie?
Pozytywne.
Ania?
Ciekawe miejsce.
A więc tak w skrócie można powiedzieć, że się im podoba.
Można tak.
To się skończyło. Że jest koniec geografii.
Pamiątkowe zdjęcia. Dobre było. Idź. Może jeszcze Ania. Jest. Zobaczmy. Zobaczmy, jakie piękne.
Albo zacznę je rozsyłać swoim znajomym.
Jakie mamy piękne przeżycie. Wioletka zatańczyła z panem z Wietnamu.
Nie, to była próba tańca.
To była próba tańca. No niesamowite. Normalnie pan z Wietnamu albo skądś, nie wiadomo skąd, zaprosił Wioletkę do tańca. Taka piękna kobieta, mówi, muszę zatańczyć.
Tak, tylko to nie było w moim rytmie.
To są Ateny, no.
Ale trzeba się bawić i w nosie mieć, czy wyjdzie, czy nie.
No właśnie. Pa, znowu tańczy pan z...
Nie, sam.
Nie no, jak sam. Tutaj zawsze, zawsze w tym miejscu tacy nieprofesjonalni, ale dobrzy grajkowie, nie? Tutaj, tam dalej.
Oczywiście to są ludzie, którzy zaczynają karierę. Być może mamy kogoś, kto za rok czy za ileś będzie na najwyższej półce.
No właśnie.
Więc pozdrawiamy Kevina i życzymy wszystkiego najlepszego.
A więc jest szansa, że kiedyś będzie grał ze Stingiem w Rolling Stonesach, a na razie zaczyna tutaj na Monastyrakach w Atenach. Widać, że chłopak ma talent.
Zobaczmy słynne Monastyraki. Tutaj idziemy. Cała dzielnica takich malutkich właśnie kościółków sprzed wielu, wielu lat. I tutaj można powiedzieć, że te monastyraki pozostały dookoła, wybudowały się przez lata całe Ateny i zostały tutaj w tym miejscu te stare kościółki, które tutaj stoją od faktycznie bardzo, bardzo dawna. Miasto powstawało dookoła, a monastyraki pozostały w swoim miejscu. A teraz <clears throat> jesteśmy w dzielnicy Plaka. Ta dzielnica Plaka to właśnie są same takie kramiki z pamiątkami. Można sobie kupić buzuki. A więc w samym sercu Aten, w dzielnicy Plaka, są od samego rana do samego wieczora właśnie wszystkie te kramiczki z pamiątkami. Piękne pamiątkowe serca Aten można sobie tutaj kupić. Co wam się żywnie podoba. Wyobraźnia tutaj naprawdę nie ma rzeczy, której by tutaj się nie znalazło. Z widokiem na Akropol tam wysoko. Można sobie kupić tak samo mydełko różne. Ania się śmieje, ja nie wiem dlaczego. No ale nic. No mydełka są różne kształty. Mydełka o różnych zapachach. Wszystkie jakieś pamiąteczki. Tu są piękne Kolczyki właśnie. Grecki styl, opal, przepiękny. Siedzimy sobie przy stoliku, proszę Państwa. Zobaczmy z muzyką. Dobrze się bawimy. Za chwileczkę będziemy jedli naszą kolację. W Grecji to się nazywa prototrapezji. To wyjątkowe miejsce, a więc w takim ważnym miejscu Aten zobaczmy, jak tutaj się wspaniale spędza czas przy kolacji. Charystume. Przyszło jedzenie. Zobaczmy, mamy groski. Coś wspaniałego. W takim towarzystwie pyszne jedzenie z muzyką w tle. Wspaniale się spożywa. Zobacz. Wędrujemy, wędrujemy tutaj po place. Agora, stara Agora ateńska. U podnóża Akropolu. Tu się odbywa właśnie ateńskie życie wieczorne. Piękne widoki, piękno Aten. Zachód słonka i kolczyki, pamiąteczki, wszystko tutaj takie typowo greckie. Przy kanale Korynckim i teraz żegnamy się z wami z tego pięknego miejsca,
Żegnają również żołnierze.
z placu Syntagma w Atenach, centralnego miejsca stolicy Grecji. Do zobaczenia. Pa!